Uroczystość rozpoczęła się od hymnu państwowego, przedstawienia gości. Następnie przyszedł czas na odczytanie decyzji dolnośląskiego komendanta oraz przekazanie obowiązków nowemu komendantowi Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze.
Melduję przyjęcie obowiązków komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze.
Jest to na pewno bardzo wyjątkowy dzień dla całej Jeleniogórskiej Straży Pożarnej, ale również dla mnie indywidualnie jest to bardzo uroczysty dzień nie tylko w życiu służbowym, ale również i prywatnym.
Nowego komendanta zapytaliśmy o plany co do jeleniogórskiej jednostki.
Jeżeli coś działa, dobrze funkcjonuje, to należy to kontynuować, także nie będzie żadnych rewolucji, będzie po prostu kontynuacja. Chciałbym dalej też kontynuować i rozwijać współpracę transgraniczną między stroną czeską, między strażakami z Czech i naszą stroną. Jest ta współpraca, cały czas jest, ale chciałbym jeszcze ją rozwijać. Mam również tutaj najbliższe pomysły na ten najbliższy czas. W tym roku chcemy zakupić samochód ratowniczo-gaśniczy specjalny do gaszenia pożarów lasów. Chcemy także na przyszłość wybudować nowy posterunek Państwowej Straży Pożarnej.
Zastępcą komendanta został brygadier Michał Jeremenko.
Melduję przejęcie powierzonych mi obowiązków zastępcy komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Jeleniej Górze.
Andrzej Ciosk z Komendą Miejską w Jeleniej Górze związany jest od ukończenia szkoły oficerskiej.
Staramy się taką politykę kadrową prowadzić, aby komendantami, dowódcami byli strażacy miejscowi. Z racji takiej, że dobrze znają to środowisko, dobrze znają to społeczeństwo, dobrze znają przede wszystkim i na co dzień współpracują z druhami z ochotniczych straży pożarnych. Nie są osobami anonimowymi, mają oczywiście duże doświadczenie.
Przypominamy, poprzedni komendant, starszy brygadier Radosław Fiołek, zmarł nagle w listopadzie zeszłego roku. Miał 47 lat.